Patrzę się nie.
Wiedza, ale wiedza teoretyczna też jest ważna.
Włącz to YouTube'a, ty. Po co chodzić, ty?
Czekaj, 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 stop.
Kamil Taazy Mataczynski! Kamil Taazy Mataczynski! Kamil Taazy!
To miał być żart, przynajmniej tak go traktowano na początku. Historia potoczyła się jednak inaczej. Taazy to obecnie 31-letni streamer i gwiazda freaków. Jednak zanim usłyszała o nim cała Polska, Taazy prowadził życie zwykłego chłopaka, który grał w gry i robił śmieszne transmisje live. Popularność wystrzeliła w górę, kiedy Kamil podjął się pracy w kurierce i zaczął pokazywać, jak wygląda życie kuriera w prawdziwym życiu.
Ale ja mogę, bo jestem kurierem! Ja mam zaopatrzenie, nie? Ja mam zaopatrzenie, jestem kurierem, więc ja mam przyzwolenie robić takie rzeczy.
O streamerze zaczęło być coraz głośniej. Kolejny boost popularności był niekontrolowany, ale niewątpliwie dzięki wpadce Kamila zaczęło oglądać go jeszcze więcej ludzi. Kamil na jednym ze streamów przypadkowo ujawnił swój adres, pod którym mieszka. Jaki był tego efekt? Jego widzowie dla kontentu zaczęli na początku zamawiać mu pizzę.
Następny kurwa. To nie ja zamówiłem tej pizzy, coś. To nie ja tą pizzę zamówiłem. A co za pizza? Ile kosztuje? Dobra, ja ją wezmę, ale kurwa. Jestem głodny.
Jednak to nie był koniec. Z czasem oglądający go ludzie zaczęli tworzyć profile na portalach randkowych z jego zdjęciami, a następnie pisali do osób homoseksualnych i zapraszali ich do domu, oczywiście na adres Kamila.
Siema, to coś to nie ja pisałem. Ja jestem streamerem. Chcesz może wejść, ale tu jest stream. Siema. Cicho, to kim ty jesteś? Gdzie tam? Wypierdalaj, bo cię uderzam. Kim ty jesteś? Nie znam.
Oj, sorry.
No. Cześć, to czemu wychodzi domu? To... Nie, ja nie zamówiłem nic. Sorry.
Gadaliśmy wyjdzie.
To nie ja, to nie ja. Tu ktoś co robi żarty, to ja nie ja pisałem z tobą coś. Nie jestem gejem. No. Sorry, że cię, no. Mam ci zajebać czy co?
Co robisz? No co? Przesuń się.
Ten co się kurwa kładzie, kurwa, jaki gość. Co ty pierdolasz? Co ty jesteś zwariowany?
Co ty robisz?
Kurwa, streamuję, co robię?
No kurwa, pojebało cię?
Co chuj ci chodzi? Gdzie ci pojebało? Chodzisz mi do mieszkania, ty coś popierdol, macie wyjebać czy co? <laughs> Pojebało mnie!
Dla większości z widzów był to śmieszny content i coś nowego w internecie. Ale ci, którzy przychodzili, wcale się nie śmiali. Widzowie zapraszali pod jego adres homoseksualnych chłopaków, podszywając się pod niego. Oni naprawdę wierzyli, że umawiają się na spotkanie. I często zamiast usłyszeć „to pomyłka”, dostawali od razu cios. Niewinni ludzie, którzy nie rozumieli niczego, nagle zostawali zaatakowani. Jak widać, jego reakcje na niespodziewanych gości pod drzwiami były pełne agresji. Ale to dopiero początek. Jeszcze więcej kontrowersji budzi to, w jaki sposób traktował kobiety. Zarówno w życiu prywatnym, jak i na swoich transmisjach. U Kamila jeden motyw przewija się od zawsze. Gdy zdarzy mu się jakaś krzywa akcja, to jego główną linią obrony jest jedno zdanie. Byłem pijany. I okej, alkohol zmienia zachowanie człowieka. To fakt. Ale czy to naprawdę jest wystarczające usprawiedliwienie? Weźmy pod uwagę znaną już sytuację z psem. Karmić go chipsami, lać mu szampana na ziemię. Głupie? No głupie. Ale okej, można machnąć ręką i powiedzieć: pijany był, odwaliło mu.
Właśnie je wpierdala.
Sam sobie znalazł.
On sam wpierdala te chipsy, patrzcie. Ja nie musiałem go częstować. On sam się poczęstował. On znalazł chipsy, które tu leżały, o których ja zapomniałem w ogóle. Sam sobie wpierdala, masz, wpierdalaj sobie teraz.
Jeszcze daj mu łyka szampana <laughs> noworocznego.
Kurwa, masz, kurwa, pij. Richard, kurwa. Masz, kurwa.
<laughs>
Masz, Richard, pij, kurwa, baw się dobrze.
No właśnie, na takich głupotach sprawa się nie kończy, bo czym innym jest potknąć się po pijaku, rozdać szampana czy dać psu chipsa, ale jeśli alkohol zmienia ci percepcję na tyle, że uderzasz kobietę, to nie jest już wytłumaczenie, tylko sygnał, że czas wziąć się za siebie.
O stary, kurwa!
Nie, nie uderzyłem jej!
Stary!
Nie uderzyłem jej, nie!
Nie uderzyłem jej! Kurwa! Misiu, co jest? Ej! Misiu, co się stało, kochany? Co się stało, Misiu? Misiu, co to? Taazy, kurwa, ej! No taazy do chuja!
Nie mam chuja!
Misiu, chodź, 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 chodź.
Przepraszam, przepraszam! Więcej, bez pokazywania. Ale przepraszam, Kamila! Kamila, nie chciałem! Przepraszam! Kurwa, mać! Ja pierdolę! Ja to zrobiłem w ogóle!
Ale... Nie masz, ale... Ej!
Ej, zajebałem w nos, przepraszam! Ej, krew leci!
No bo leci, nie pokazuj tego, kurwa. Nie leci krew!
Ale czy na pewno alkohol powoduje wszystkie te kretyńskie zachowania? Moim zdaniem nie. Taazy po wygranej zaczął traktować ludzi z pogardą i arogancją. Pierwszym przykładem z brzegu może być jego sytuacja z barmanką, o której jakiś czas temu było głośno.
Można piwo, piwo zero. Tego, jabłko, jabłko, jabłko.
Co jabłko?
Piwo zero, widziałem. Widziałem piwo zero.
Ty trzeźwie tak se
Uszy się myje, a nie trzepie o wannę. Dawaj, dawaj.
Się otwiera, a nie sepleni.
Blika mam. <laughs> Dawaj, blika mam. Masz, wpisuj blika.
I wiecie, część osób na pewno wstawi się tu za Kamilem, ponieważ barmanka nie dawała sobą pomiatać i również odpowiadała streamerowi. Zobaczcie natomiast teraz fragment z jednej z transmisji, gdzie Kamil powiedział koledze, żeby ten wjechał z pełnym impetem w ogromną kałużę i oblał przypadkową kobietę wodą.
O kurwa, tam jaka kałuża. Zapierdol jej kałużą. Tak? No to masz. Ja raz zrobiłem. Idioto!
Beka w chuj, prawda? Idzie jakaś losowa kobieta i nie dość, że pada i jest mokro, to jeszcze jakieś klauny wjeżdżają specjalnie w kałużę. I najlepsze jest to, że zamiast chociaż przyznać, że odwalił chamską akcję, to on jeszcze wrzuca kretyńskiego tweeta w stylu ale wy przeżywacie. Ciekawe, czy Kamil byłby taki zadowolony, gdyby na miejscu tej kobiety była jego matka.
A no tak, zapomniałem o tym, jak Taazy wypowiadał się o swojej rodzicielce.
Zabraknie rodziców, kupię sobie catering. I to tyle w sumie jest, nie? Matka mi jest tylko potrzebna to, żeby mi gotować. Nic więcej.
Także, jak możemy się spodziewać szacunku do innych kobiet, skoro Taazy tak wypowiada się publicznie o swojej matce? To może chociaż dziewczyny, z którymi Taazy randkuje, są traktowane lepiej.
Ja ją zwyzywałem, bo mi dupy nie chciała dać. Powiedziałem, żeby wypierdalała z mojego mieszkania. I żeby znikła mi z życia. Nie chciała mi dać dupy po 3 dniach. Powiedziałem, że nie po co mi ona taka. Ja ją wyzywałem ją. No pamiętam, w nocy chciała dać mi dupy, 5 rano, ja mówię, wypierdalaj z mojego mieszkania, kurwa. <laughs> No bo po chuj mi, no siedzi na chacie, człowieku ani dupy nie da, ani nic. Na kontentu niby, nie, ale...
Egocentryzm level hard, drodzy widzowie. Taazy naprawdę po wygranych we freak fightach porządnie odleciał i myśli, że jest królem i że wszystko mu wolno. Jednak z samej góry upadki są najbardziej bolesne.
Bo pewna dziewczyna, której byłem zakochany, mnie nie chciała, to było moje rozczarowanie, bo może ktoś mnie nie chcieć w ogóle. Ale nie wiem, czy... Która ma 17 lat, no. Upijesz ją, piwa, dasz jej 4 piwa, 5 piw, ona będzie pijana, młoda dziewczyna i można ją wykorzystać.
No. Bo można ją wykorzystać.
Taazy oprócz streamów w domu często transmitował swoje życie na imprezach lub na mieście. Często na live'ach mogliśmy widzieć sytuację, gdzie wchodzi on w kłótnię z innymi ludźmi.
Co kurwa?
Zamknij japę.
Kurwa! Pierdolę ci kurwa! Co zamknij japę? Co kurwa zamknij japę?
Kurwa, to jedziesz i ble, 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 ble.
Chuj ci to interesuje, kurwa!
Kurwa, to zamknij japę, kurwa, u siebie jesteś?
Robię sobie kurwa wstęp! Chuj ci to obchodzi, kurwa!
U siebie jesteś, kurwa!
Tak, jestem u siebie, kurwo!
No kurwa, u mnie jesteś, frajerze.
To u ciebie, kurwa, w dupie, a nie u ciebie, kurwa! Jebana! To ci wykurwie, to by też zęby wykurwa chcesz!
Kurwa!
Na chuj się patrzysz! Wyrywam wam dwóch? Najebać, kurwa? Chcecie tego, kurwa? Chcecie? Nie my zębów?
Kurwa, nie ble, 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 kurwa, u siebie jesteś, frajerze!
Chuj ci to obchodzi! Chuj ci to obchodzi, bo mam kurwa dwóch pozabijam!
I wiecie, jednego Kamilowi nie można odmówić. Chłop długo ćwiczy i umie się porządnie bić. Problemu nie byłoby, gdyby Taazy wchodził w konflikty z ludźmi, którzy zaczepiają jego. Jednak streamer wielokrotnie sam prowokuje agresywne zachowania. Pominę już tutaj idiotyczne akcje, takie gdzie przykładowo zabiera czapkę dziecku i jest wielce zdziwiony, że ten nie goni chłopa dwa razy większego od siebie.
Zarobię czapkę? Biorę czapkę dla kontentu, macie. Podpierdolę mu czapkę. Nara! Dobra, macie, kurwa, ale content. Widzieliście? Czapka mały. Poszedł sobie, nawet mnie nie goni, kurczę.
Kamil często wychodząc na miasto intensywnie szuka zaczepki i sytuacji, w której mógłby się odpalić.
Przepraszam, czemu mi podrywacie dziewczyny?
Ej, właśnie, ej, to nasze znajome z Nowego Świata.
Blika potrzebujesz?
No.
Na piąty ją wyłuzasz?
Co?
Co? Na piąty ją wyłuzasz?
Wypierdolisz.
No. Żartuję sobie, byku.
Dobrze.
Myślałem, że to prosto z treningu, to dobrze, a jakby nie żartował, to co?
Co mówisz?
Gówno. Nie, nie, no żartuję, żartuję.
No, a gówno, gówno, 3-2-0.
Takie zachowania są prostackie, ale dopóki nie dochodzi do przemocy, da się to wytłumaczyć. Taazy jednak nieraz popychał lub nawet uderzał innych bez żadnego powodu.
O chuj ci chodzi?
Ja jestem z Gdańska.
Wyjebany mam ten Gdańsk, kurwa. Wyjebany mam ten Gdańsk. Co kurwa Gdańsk, to chodź kurwa. Mamy Gdańsk. On chyba nie skumał Gdańska. A on patrzy na mnie jak do debila. To jest w ogóle.
Dobra.
Nie, ja go nie znam.
Ej, no ej, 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 ej.
Ej, co?
Ej, no.
Dobra, sorry, wyjeb mi.
Nie będziemy się bili,
Ale bo stałeś kurwa jak debil. Stałeś tak wiesz, stałeś się, prosiłeś się, prosiłeś się.
On trzecią pieluchę zmieniał.
Nie wiem, stary.
Stałeś.
Na każdego cwaniaka znajdzie się większy. I Kamila spotkała szybka lekcja. Pijany Taazy dwukrotnie uderzył przechodnia, który okazał się zawodnikiem MMA Michałem Skowronkiem. Streamer został natychmiast wyjaśniony, a całe wideo szybko rozeszło się po sieci ku uciesze widzów i hejterów, którzy cieszyli się, że prowokator dostał ze swoje.
Ej, kurwa, tak nie robimy, bo kurwa. Ale tak nie robimy, bo ale tak nie robimy, bo też potrafi oddać.
Stary, to jest Taazy.
Dobra? A wyjebane masz tutaj Taazy, jestem zawodowym fighterem.
Stary, Taazy wygrał kurwa turniej.
Chuj to wchodzi, chłopie. 8 lat zawodowo walczył.
Kusiło się
MMA. Kusiło się. Pizdę.
Kusiło się.
Dobra, ty.
Kusiło się.
To nie rób tak, dobra? To nie rób tak, dobra?
Ej, kurwa! Ty, dawaj, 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 ty siwy, dawaj.
Co to jebana?
Kamil incydent przypłacił rozcięciem na swojej twarzy i myślę, że to i tak minimalna kara za to, ile razy prowokował innych. I trzeba tu dodać, że Taazy regularnie wdaje się w bójki. Jeżeli coś mu się nie spodoba lub jeżeli ktoś odpowie agresywniej na jego zaczepkę, to ten dąży do pojedynku na pięści. I dowodów nie trzeba długo szukać, przed kilkoma dniami znowu bił się na ulicy. Czy Taazy zasługuje na cancel z internetu? Zdecydowanie nie. Czy zasługuje na kopniaka w dupę i hejt za swoje dotychczasowe zachowania?
Jeszcze jak?
Taazy wciąż ma ogromny potencjał. We frikach pozostaje niepokonany, może zarobić duże pieniądze i zyskać masę fanów. Problem w tym, że jego dotychczasowe postawy po wygranych walkach pokazują, że zmierza w złą stronę. Bójki, gardzenie ludźmi i traktowanie innych jak gorszych nie są drogą, którą powinien iść. Jeśli szybko się nie obudzi, może zaprzepaścić szansę życia, a ta szansa jest naprawdę wyjątkowa, bo trudno znaleźć drugiego takiego frika. Jego zabawny sposób mówienia, charyzma i ten lekko pierdolnięty styl mogą być ogromnym atutem. Na razie jednak jego zachowania od wejścia do frików oceniam na zdecydowany minus. Dla mnie to wciąż klaun, który marnuje swoje możliwości idiotycznymi akcjami. Mam jednak nadzieję, że to się zmieni, zanim będzie za późno. To już wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie. Naura!